Świnoujście kiedyś, a Świnoujście dziś. W najbliższą sobotę w Galerii Art okazja, aby zobaczyć, jak na przestrzeni kilkudziesięciu lat zmieniło się nasze miasto. Pracownicy Miejskiego Domu Kultury znaleźli w swoich zbiorach kilkanaście tysięcy archiwalnych zdjęć.
Wystawa, którą będziecie mieli Państwo okazję w najbliższą sobotę obejrzeć, składa się ze zdjęć. Oczywiście są to zdjęcia cyfrowe. Oryginały pochodzą z bardzo bogatego zbioru archiwalnego, który mamy w Miejskim Domu Kultury. Zdjęcia, które Państwo będziecie mieli okazję zobaczyć, pochodzą z lat 70., 80. i początku 90. ubiegłego stulecia. Jest to ciekawy okres, bo wiąże się z dynamicznym czasem rozwoju naszego miasta, czyli z rozbudową Świnoportu, z funkcjonowaniem takich zakładów pracy jak Przedsiębiorstwo Połowów Dalekomorskich Odra czy Stocznia. W związku z napływem ludności miasto <clears throat> zaczęło się rozbudowywać. I tutaj mamy część zdjęć, które właśnie ten proces obrazują.
Niektóre zdjęcia stanowią nie lada wyzwanie, bowiem nie dość, że ich autorzy są nieznani, to jeszcze część miejsc jest dziś trudna do zidentyfikowania.
Jest tu kilka, może więcej zdjęć, które stanowią zagadkę i myślę, że znajdą się osoby, które pomogą nam rozszyfrować miejsca, w których były te zdjęcia robione. Jeżeli chodzi o autorstwo, to jest ciężka sprawa, bo bardzo dużo z tych zdjęć nie było sygnowanych. Także większość to są zdjęcia anonimowe. Większość zdjęć, albo przynajmniej część z tych zdjęć powstała w czasie działalności koła fotograficznego XTL. Znaczy to koło działało w kilku miejscach, między innymi w amfiteatrze. Teraz nie znam chronologii, ale w pewnym czasie też działało to koło tutaj w tym budynku, czyli na trzecim piętrze w budynku Miejskiego Domu Kultury. Tam znajdowała się ciemnia, całe wyposażenie i tam też uczestnicy tego koła, czy uczestnicy zajęć działali.
Pracownicy Miejskiego Domu Kultury liczą, że ta pierwsza wystawa będzie częścią cyklu prezentacji archiwalnych zbiorów, chociaż pojawia się pytanie, jak zarchiwizować i skatalogować te wszystkie zdjęcia.
Skala naszego znaleziska jest dla nas jednak zaskakująca, ponieważ mówimy tutaj o kilku tysiącach odbitek i na razie jeszcze niepoliczonej liczbie negatywów, ponieważ te zbiory, które znaleźliśmy, nie ma co ukrywać w wielu pomieszczeniach. To są efekty jakichś tam naszych przeprowadzek, porządków i tak dalej. Natomiast mamy przeogromne te zbiory, liczymy, że nawet kilkanaście tysięcy zdjęć może się w nich znaleźć. Wystawa jest takim początkiem projektu, który chcemy zrealizować w najbliższych latach. Miejski Dom Kultury wystąpił o środki do Ministerstwa Kultury. W tym momencie był to program akurat, którym operuje Narodowe Centrum Kultury, na konwersję cyfrową domów kultury. W ramach tego możemy kupić sprzęt, który pozwoli nam scyfryzować nasze zbiory. W planach mamy faktyczną cyfryzację nie tylko i odbitek, ale właśnie też i negatywów, a następnie ich zarchiwizowanie, opisanie i udostępnienie. Jeszcze w tej chwili nie wiemy, na jakiej zasadzie będzie wyglądało udostępnianie. Mamy jakby trzy możliwości. Albo stworzymy własny system udostępniania, albo będzie to połączenie się z Narodowym Archiwum Cyfrowym, albo z katalogiem zdjęć przygotowywanym przez Książnicę Pomorską. Mamy tutaj jeszcze pole manewru, zobaczymy, na co się zdecydujemy. Chodzi tutaj też o pewną jednolitość, jeżeli chodzi o opisy zdjęć, żeby to było dostępne dla wszystkich. Natomiast też wystawa jest o tyle dla nas ważna, że tak jak wspomniał Jacek, części autorów zdjęć nie znamy i mamy problem nawet z dobrym opisaniem nie tylko daty, ale i nawet czasami miejsca, na które jest na tym zdjęciu. Liczymy na to, że rozwijając w ten sposób ten projekt, że będziemy co jakiś czas część zbiorów udostępniać, trafimy na autorów, którzy albo zobaczą w zapowiedzi, albo po prostu przyjdą na wystawę. Podejrzewamy, że większość z tych zdjęć, autorami większości z tych zdjęć są świnoujścianie. Mam nadzieję, że jeszcze żyjący, ciągle tu mieszkający i bardzo na nich liczymy. Jak to będzie wyglądało? No tu dowiemy się w najbliższym czasie. Liczymy na to, że cyfryzacja rozpocznie się jeszcze w tym półroczu, ale ze względu na to, że mamy ograniczone środki osobowe, finansowe i czasowe przede wszystkim, może to potrwać kilka lat.
Na zdjęcia pracownicy MDK-u natrafili podczas prac porządkowych. Być może gdyby ktoś nie zajrzał do środka pudeł, w których były fotografie, to zbiory mogły trafić do kosza na śmieci.
Niestety jest taka szansa, ponieważ w ostatniej chwili udało mi się zatrzymać cały karton filmów 8 mm. Nie mamy pojęcia, co na nich jest. Myślę, że tutaj zresztą też będziemy się chcieli zgłosić, bo wiem, że Telewizja Słowianin dysponuje możliwością prawdopodobnie przegrania lub przejrzenia tych filmów.
Tylko to z czasem, ale faktycznie ten karton już miał wylądować na śmietniku. Jeszcze go mamy. Mam nadzieję, że przez przypadek niczego nie wyrzuciliśmy. Staraliśmy się wszystkie zbiory wyodrębnić.
A w zbiorach są m.in. zdjęcia z festiwali Fama, Wiatrak, a także fotografie z zajęć prowadzonych w MDK. Na razie w sobotę na wystawę trafią prace dokumentujące Świnoujście. Wernisaż wystawy Portret Miasta w sobotę 21 stycznia o godzinie 18 w Galerii Art. Wystawę będzie można oglądać do końca marca.